Siema, w tym poradniku przedstawię wam, jak zamawiać oryginalną elektronikę z Chin w dużo niższych cenach niż w Polsce. Wszystko po kolei, krok po kroku wam wytłumaczę, także nie będę już przedłużał, no i zapraszam was do oglądania. Będziecie mogli zamówić oczywiście każdy rodzaj elektroniki, począwszy od telefonów, po sprzęt gamingowy, a nawet części do waszych komputerów. Wszystko oczywiście w dużo niższych cenach niż w Polsce, więc naprawdę się to opłaca. Także strona, z której będziemy korzystać, to oczywiście Xianyu. Link będzie w opisie tego filmu. No i tak, w tym miejscu wpisujecie sobie to, co was interesuje. Ogólnie itemów możecie szukać oczywiście na własną rękę lub wbić na naszego Discorda, który jest w opisie tego filmu i tam ze wszystkim wam pomożemy. No i tak, jeśli interesuje was na przykład, dajmy na to, klawiatura Apex Pro Mini, to wpisujecie sobie po prostu tutaj, no jak widzicie, macie pełno ofert, ale ja pokażę wam na przykładzie iPhone'a, jak wielka jest po prostu różnica ceny między iPhone'em właśnie tutaj, a iPhone'em w Polsce, jeśli mielibyście kupić. Mianowicie jest tutaj taki sprzedawca, on oczywiście ma oryginalne telefony, no i różnica między takim iPhone'em 16 Pro, który ma 1 TB pamięci, cena tutaj za niego wynosi 6800 juanów, co daje na złotówki 3000, no prawie 3500 zł, a za takiego samego iPhone'a w Polsce musicie zapłacić siódemkę, więc to jest dosłownie dwa razy taniej, a macie oczywiście oryginalnego iPhone'a w cenie dwukrotnie mniejszej, więc naprawdę myślę, że to się bardzo opłaca. No i teraz pokażę wam, jak to zamówić. Ogólnie nie możecie kupić wprost do Polski jakby z tej strony, tylko musicie to zrobić za pomocą oczywiście pośrednika, którym będzie kakobuy. No i teraz bardzo ważna rzecz, mianowicie w opisie tego filmu macie link do rejestracji. Jeśli stworzycie konto właśnie z tego linku na Kakobuyu, to dostajecie kupony na ponad 400 dolarów na wysyłkę, dzięki czemu zapłacicie znacznie mniej za wysyłkę właśnie tego iPhone'a bądź innej rzeczy do Polski, więc pamiętajcie o tym, bo to jest naprawdę bardzo ważne. No i kiedy już stworzycie konto właśnie z tego linku, to żeby zamówić właśnie na przykład taki telefon przykładowo, to wchodźcie sobie oczywiście na Kakobuya, następnie w zakładkę wypełnij i kup, wracacie z powrotem na tą stronę i na początku kopiujecie sobie właśnie ten link, który następnie wklejacie sobie w tą zakładkę. Następnie zmieniacie sobie tutaj język na chiński, żeby to po prostu było po chińsku. Kopiujecie sobie to, wklejacie sobie w zakładkę nazwa produktu. Następnie w specyfikacji produktu wpisujecie sobie, jakiego jakby koloru chcecie ten telefon i z jaką wersją pamięci, więc w tym przypadku jest to po prostu biały i ma 1 TB. Także wpisujecie sobie po prostu white, no i oczywiście 1 TB. Możecie sobie oczywiście wkleić zdjęcie tego telefonu, po prostu robicie sobie screena właśnie tego telefonu, no i wklejacie sobie w tym miejscu, to jest akurat mega proste, po prostu wybieracie sobie z plików waszych. W tym miejscu zwykle nic nie trzeba wpisywać, bo to jest akurat mało ważne. Następnie koszty związane, tutaj cena jednostkowa, wpisujecie sobie oczywiście tyle, ile wynosi tutaj, czyli w tym przypadku 6000, prawie 800 juanów. Więc sobie to kopiujecie, wpisujecie sobie tutaj, następnie ilość i ładunek do magazynu zawsze wynosi 10 juanów, więc wpisujecie sobie po prostu 10. No i tutaj wszystko jest już uzupełnione, to zdjęcie jeszcze możecie oczywiście wkleić, tak jak wam mówiłem. Klikacie sobie tutaj zgadzam się, no i albo dodajecie do koszyka, albo kupujecie od razu. W przypadku kiedy kupicie właśnie teraz, to wyświetli wam się coś takiego. No i jak widzicie, tutaj macie cenę 800. Trochę, jak widzicie, wzrosła, ale to i tak się opłaca, bo jest to mimo wszystko prawie dwa razy mniej niż w Polsce. Następnie klikacie sobie tutaj przeczytaj zgadzam się, złożyć zamówienie, no i tam wyświetlają wam się metody płatności takie jak karta płatnicza, Blik, PayPal i tak dalej. No i po prostu płacicie, no i czekacie, aż przedmiot ten trafi do magazynu, no i następnie wysyłacie go do siebie do Polski. Pamiętajcie oczywiście o tej rejestracji z mojego linku, ponieważ wtedy dostajecie te kupony na wysyłkę, no i dzięki temu oszczędzacie naprawdę masę pieniędzy, bo są tu kupony na ponad 400 dolarów, więc pamiętajcie o tym. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach lub wbijcie na Discorda. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siema.